Solidarni nasz jest ten dzień, a jutro jest nieznane. Lecz chcieliby tak, jak gdyby nasz był wiek, pod wolny kraj spokojnie kładź.
Wojciech Marchewczyk, wydawca, redaktor naczelny od początku Hutnika, pisma podziemnego członków i sympatyków E D Z Z Solidarność Huty imieniem Lenina. Taki mieliśmy pełny tytuł, informatora o sprawach, które się dzieją na terenie kombinatu i Polski. Była to duża gazeta, bo wydawaliśmy to już w osiemdziesiątym ósmym roku, to był szósty rok nieprzerwanie wydawanego pisma. Myśmy robili to w dużych nakładach, między pięć a dziesięć, a nawet czasami się zdarzały nakłady dwudziestotysięczne <clears throat> jednorazowo. I w osiemdziesiątym ósmym rok jest właściwie rokiem, który zaczyna siadać działalność opozycyjna. Może to z tych perspektywy teraz prawie trzydziestu lat trzeba powiedzieć odważnie, że właściwie ludzie zaczęli się włączać, zaczęli wchodzić w własne sprawy, jakby się zaczęli przyzwyczaić do tej sytuacji beznadziejnej, jak to wtedy było. Trzeba pamiętać, że kraj wtedy naprawdę dążył do kompletnej ruiny. Wiadomo było, że dalej się pociągnąć nie można, jednak sankcje, restrykcje, jakie były wymierzone przede wszystkim amerykańskie, nie tylko w nasz kraj, powodowały jednak, że no, ludzie zaczęli popadać w coraz większą nędzę. Strajk w hucie wybuchł w dość dziwnym miejscu. Były duże różne podejrzenia, przede wszystkim co do osoby, czyli Szewczuwańca, chłopaka, który się wziął się znikąd. Nie był znany. Pamiętam nasze narady na początku strajku u księdza Jancarza w Miszczejowicach, czy popieramy ten strajk, czy nie. Były różne rozmowy na ten temat, różne dyskusje. Niemniej on zaczął zataczać coraz szersze kręgi, postanowiliśmy się to włączyć. I tak namówiliśmy z tych starszych działaczy, którzy byli, znaczy z jakimś autorytetem w hucie, jak na przykład Hans Dick, czy, czy Edek Nowak, czy Jasiek Ciesielski, czy Maciek Mach, żeby się oni jednak dość mocno do tego włączyli. Włączył się również nasz taki nieformalny kapelan, ksiądz Isakiewicz-Zaleski, który również uczestniczył w kombinacie, mszę odprawiał, był tam bardzo aktywnym wtedy kapłanem. Myśmy jako Hutnik postanowili się włączyć przede wszystkim z informacją, to co najlepiej robiliśmy. Otrzymywaliśmy codziennie porcje informacji, codziennie Hutnik był drukowany w dość dużych ilościach i kolportowany na terenie kombinatu. Tych informacji było dość sporo.
Ale niestety i tak jak strajkujący byli odcięci od informacji zewnętrznej, oczywiście tam Wolną Europę podsłuchiwali, jakieś tam inne możliwości, niemniej ta informacja była bardzo obcięta, nie było jej praktycznie. Nasłuchiwali, myśmy przekazywali informacje zasłyszanej przywiezione z Polski. Były drukowane, jak ten strajk, jakie ma echo ten strajk w całej Polsce i okazało się, że jednak udało się na niego zwrócić uwagę, znaczy nieskromnie powiem, również i hutnikiem, z tym, że codziennie te informacje wychodziły. Myśmy mieli świetny kanał do przekazywania naszego hutnika do mediów zachodnich, czyli do Wolnej Europy, Głosu Ameryki, Radia France International czy B B C. I były czytane te komunikaty, te informacje, które były podawane przez, przez nas właśnie w tym piśmie w Hutniku. Myśmy to dość duży nakład robili, bo zainteresowanie było ogromne. Tym, jak mówię, była zmowa milczenia, środki masowego przekazu oczywiście nie przekazywały wtedy, a prawie w ogóle, jeżeli to bardzo źle ten strajk przedstawiali, jakiś, jakiś warchołów, nie wiadomo czego. Wiem, że on się z początku nie, również nie miał wsparcia, pomimo tego, że był tam ksiądz Isakiewicz-Zaleski, nie miał wsparcia Kościoła Jasnego, bo wtedy zaczynały być te pierwsze sygnały, że komuniści chcieli się dogadać z rządzącymi, znaczy rządzący komuniści chcieli się dogadać z tą tak zwaną konstruktywną opozycją i zaczęli szukać już możliwości jakoś wybrnąć z tego patu, zdając sobie sprawę, że gospodarka dalej tego nie pociągnie, że po prostu to się w pewnym momencie wszystko zawali. I yy, myśmy drukowali to w kilku punktach. Jak mówię jeszcze raz, nakłady robiliśmy po dwa trzy tysiące codziennie, czasami więcej. Były oczywiście, ponieważ braki papierowe były wtedy ogromne, więc myśmy zmniejszyli yy, rozmiar tego hutnika do kartki A pięć dwustronnie zadrukowanej.
A jaką techniką?
Technikę były trzy albo cztery techniki były, bo była technika sitodruku. Część robiła między innymi Leszek Jaranowski robił sitodruk, a dwie inne drukarnie robiły to na offsecie.
A gdzie, gdzie były te drukarnie?
Drukarnie były, jedna była, znaczy drukarnia była wszystkim u nas na, na tym, na Azorach. Pomimo wpadki myśmy tam wrócili z powrotem z tym sprzętem po wpadce w osiemdziesiątym siódmym roku. Z powrotem tam drukowaliśmy. I druga była, to były usługówki robione przez Solidarność Walczącą, przez Chlebowicza i mieli taką drukarnię, którą nam robili. W tych trzech miejscach, czy czterech myśmy drukowali. Potem było to wrzucane do jednego punktu i Jurek Rusek, zwany Ostrożnym, zajmował się tym kolportażem, rozwoził to po całym Krakowie. Logistycznie było potwornie trudne to do zrobienia, ale udało się.
Kto redagował te informacje?
Z, udało się, jak zamknąłem ten temat jeden, rzeczywiście logistycznie to opanować. Informacje przychodziły w momencie przekazywania yy, bibuły, czyli po prostu hutnika przekazywania do, do tego centralnego kolportażu na terenie huty, który był. I oni zbierali z poszczególnych wydziałów informacje, które odbierał nasz kolporter, czyli Jurek Rusek.
Czyli
Przychodziło to do mnie, do, fizycznie do moich rąk, ja to redagowałem od początku do końca. I potem już gotowe materiały przesyłaliśmy do tych pozostałych miejsc do drukowania, czy do Leszka, który gdzieś tam w hucie to robił, czy do tej drukarni, znaczy u nas na Azorach to była główna, którą myśmy robili, i jeszcze do Chlebowicza, który klepał to gdzieś pod Krakowem, w Zagórzanach.
w Zagórzanach. A kto przekazywał Chlebowiczowi?
Tego już nie pamiętam. Byli, łączników mieliśmy dość sporo, bo w, kręgu, w moim kręgu zainteresowań, czy w kręgu ludzi, którzy pracowali wokół hutnika, bo około porywach nawet do dwudziestu osób. Także tą sieć informatorów, kolporterów i, i, i przede wszystkim, znaczy przede wszystkim tych, te, te, te dwa człony, to było podstawowe w każdej redakcji, no, żeby po prostu zebrać informacje, wydrukować ją, przekazać, co było bardzo istotne w tym momencie. Jak mówię, codziennie to szło. Myśmy do tej pory tak.
Ale czy to był hutnik, czy to była inna prasa?
Ja byłem odpowiedzialny tylko i wyłącznie za hutnika i tylko jego robiłem. Były jakieś tam próby innych, wiem, przez inne redakcje robione, ale to było sporadycznie, raz na jakiś czas.
A przegląd wiadomości strajkowych kto przygotował?
Przegląd wiadomości strajkowych był wydawany wewnątrz kombinatu. Ktoś tam to robił, nie wiem kto, powiem szczerze, to nie moja działka była. A myśmy się ograniczyli tylko do tego, tak mi to i tak zabierało po prostu całą dobę na okrągło, bo to przecież zbierało się informacje, redagowało, drukowało, zbierało, kolportowało i tak dalej, i tak dalej. Tak przez prawie dwa tygodnie to trwało dość długo. Myśmy tam podbili troszkę tych numerów. Myśmy każdy sygnowali nowym numerem, żeby to była informacja pełna, pewna i wiadomo, że to było z pewnego źródła. Myśmy się włączyli później na pewno, bo jak mówię, z początku były wątpliwości co do charakteru tego strajku. Jakby były poważne narady u tego, u księdza Jancarza, nawet najlepszy był, że on nie był w początku, nie uczestniczył w tym strajku, a nawet z tego, co sobie przypominam,
A kto brał udział w tych naradach, pamiętasz?
tak mówię ci, był Hanslik, byłem ja, był chyba Edek Nowak, yy, Maciek był chyba już, chociaż nie wiem, czy Maciek jeszcze uczestniczył. To był sam początek, czyli po moich imieninach, czyli po dwudziestego trzeciego kwietnia wiem, że zaczęły się te rozmowy, czy się włączać, czy nie. Potem został ściągnięty z tego strajku Szewczuwaniec wtedy i wiem, że go tam bardzo długo maglował go ksiądz Jancarz.
I po rozmowie z nim chyba face to face przez jakiś czas, potem wrócił i powiedział, że popieramy ten strajk, że zdobył zaufanie tego człowieka.
No to ważna informacja. No.
To była informacja, którą on potwierdził później. Bo jak mówię jeszcze raz, myśmy z początku wręcz chcieli wygasić ten strajk, uważając to za prowokację ubecką, żeby doprowadzić do spałowania, do zrobienia jakiegoś dość mocnej, co to miało miejsce w gruncie rzeczy na końcu. Trzeba pamiętać, że przez to, że potrafiliśmy zwrócić uwagę na ten strajk przez tą informację przekazywaną codziennie, włączył się do tego episkopat polski, do, do negocjacji. Tam postulaty były no, przywrócenie wszystkim Solidarności, to był pierwszy postulat. Oczywiście były również i postulaty związkowe, czyli podniesienie płac i tak dalej, a chodziło o wypuszczenie ludzi siedzących, no takie ogólne, jak to Solidarność wtedy miała te, te swoje pomysły. I pamiętam, że włączył się episkopat wtedy i Tygodnik Powszechny, gdzie była pani Halina Bortnowska i ona się podjęła tych negocjacji wtedy z dyrekcją, nie tylko z dyrekcją, jak i z komitetem partyjnym, czyli to podstawową organizacją partyjną, czy komitetem fabrycznym, przepraszam, partii. Już nie pamiętam, czy jeszcze Minior był już, jeszcze był tym sekretarzem, czy nie był, a w każdym razie te negocjacje były na tym, na tym szczeblu. Miały się zakończyć jakimiś tam ustaleniami, a wiemy, że zakończyło się tym, że nastąpiła pacyfikacja po prostu po raz kolejny.